Allegro Pay może zniszczyć Twoje szanse na kredyt. Samo posiadanie limitu w Allegro Pay nie jest rejestrowane w BIK-u. Ale każdy zakup dokonany w ramach limitu Allegro Pay jest rejestrowany w BIK-u i zgodnie z polskim prawem jest umową o kredyt konsumencki. Dla przykładu, masz przyznany limit na kwotę 3000 zł. I tutaj tuż przed świętami dokonujesz 10 zakupów w ramach tego limitu Allegro Pay. Po akceptacji warunków umowy Allegro Pay płaci za każdy Twój zakup, a następnie przesyła te informacje do firm zewnętrznych takich jak BIK. I raportują się jako mikropożyczki. I przypuśćmy, że w styczniu potrzebujesz większej gotówki, więc idziesz do banku po kredyt gotówkowy i co tam się dzieje? Doradca wprowadza dane, pobiera blik, a tam widzi, że w ciągu ostatnich 30 dni zaciągnąłeś aż 30 kredytów konsumenckich. I teraz bank postrzega Ciebie jako człowieka, który nie potrafi zarządzać swoimi pieniędzmi. Czyli Twoja wiarygodność drastycznie spada, a tym samym szanse na kredyt. Bądź świadomym konsumentem i z głową korzystaj z takich rozwiązań. I koniecznie zaobserwuj mój profil Na Bank Mam Haka.